Tym razem opowiem Państwu o BCG plus przyszłość, która nadejdzie, czyli niesamowite, ekscytujące pole do rozwoju dalszych badań naukowych na temat możliwości kombinowania BCG terapii z innymi lekami, w szczególności z immunoterapią w raku urotelialnym pęcherza nienaciekającej mięśniówki. Więc dalej pozostajemy w temacie raka, który nie nacieka błony mięśniowej. Opowiem Państwu, jak spodziewamy się, że będzie wyglądało leczenie pacjentów bardzo wysokiego ryzyka, czyli intensyfikacja BCG plus nowe molekuły, alternatywne terapie dopęcherzowe w BCG naive, czyli u pacjentów, którzy jeszcze nie otrzymali BCG, ale z różnych powodów spodziewamy się, że na przykład do tej terapii nie będą dobrze przygotowani, czy będą mogli otrzymać alternatywną propozycję innych terapii dopęcherzowych. Kolejna sprawa to terapie zaoszczędzające pęcherz w chorobie BCG unresponsive, czyli w niepowodzeniu BCG terapii. To pole tak naprawdę rozwija się najbardziej intensywnie obecnie. Mnóstwo badań w tym zakresie, ale pamiętajmy, że zazwyczaj tak jest, że leki przechodzą z bardziej zaawansowanych stadiów choroby nowotworowej do tych mniej zaawansowanych, więc spodziewamy się, że pewnie te leki, które są obecnie w BCG unresponsive, będą kiedyś również BCG naive patients i będą dla chorych bardzo wysokiego ryzyka.